Podejdę do góry. O, chodź tu, kurwa, gdzie ty lecisz? Chodź tu ty, bydlaczku. Kurde. O, kurwa. Jak śmiejesz, co się śmiejesz? To jest poważna sprawa. Dawaj go, bierzemy go.
Dawaj go do góry.
Dawaj, dawaj, patrz, płetwy, patrz.
Chodź tu, no.
O kurwa, nie, nie ze mną, nie zostaw. Ciąga mnie do wody. Kurwa, co za bydle. O, dawaj go, dawaj go, dawaj go. Oj, kurwa, patrz jaki cwaniak.
Dawaj teraz.
Dawaj go, dawaj go. Nie zmieści się tam. Dawaj go. Jest. Jest. O, trzymaj go.
Ale ciężki.
Jakie bydle.
Będzie, nie no.
150
Na 9, a 160.
Będzie. 158. 158, 159.
No chyba, że mierzymy jeszcze wąsa.
Nie, wąsa nie będziemy przesadzać. Patrzcie, jaki piękny. 158. Nie będziemy już sobie dokładać. 158 cm.
Na nogę sobie go połóż.
A, mam. <laughs> Jest. Taki, rób zdjęcia, rób, rób. Tak. Piękny. Siedzi.
Idealnie spod wierzchu.
Super.
Się go wymęczyło.
Ładny.
Podnieś do góry.
O.
Będzie lany, dawaj wiadro wody mu na łeb od razu.
12 400, 12 400.
To jest 11.
400.
12 masz tu.
12 400 było.
500. 12 500, no to ma 11 800.
11 600.
Wiadro wody mu na głowę z karpiem od razu.
11 600. 11 600.
11600 Michała BP.
Dobra, idziemy. PB.
PB. BP. BP.
Na stację do zatankowania.
<laughs> Zatankuj go do wody. Dobrze, że nic się tu nie stało. Widziałeś, ale ryba cała. Ważne, że ryba cała. <laughs> To już trzecia twoja wywrotka. Trzeźwy, a się wywraca, jakby był pijany. Puszczaj go. Obróć go, bo on do brzegu będzie płynął. A? Mówiłem, że do brzegu.
O, jak gdzie on przeszedł.
Ale ładny.
Ładny. Taki podobny jak ostatnio miałem, powiem ci.
No
O, zaczepił się, no. Dasz radę go przeciągnąć?
spróbuję go na prawo, wiesz? Kurde, no i tak.
On tu jest bliziutko już.
Dobra, ja podchodzę do góry, bo już strzałówka jest na tym.
Mhm.
Próbujemy go.
Czekaj, czekaj, czekaj. Nie chcę, nie chcę jeszcze.
Kurde, jeszcze nie chcę. O, tak, chodź, chodź, chodź. Dawaj go. Czekaj, jeszcze raz, czekaj. No, daję go, próbuj.
Siedzi.
Dobra, siedzi.
O, ale piękny.
Ale ładny.
Podobny taki jak ostatnio.
O!
Trzymaj.
Dobra, na matę go daję.
Czekaj. Pomóż ci. Zobaczcie, jakie piękne karpicho.
Ale gruby, kurczę. Elegancki. Słuchajcie, strzałówka mi zamarzła, nie mogę jej przełożyć przez przelotkę pierwszą.
A mi ręka już zamarza.
<laughs> Dobra, dajemy go na matę.
Trzeba tak nagrywać.
O, ale ładny, gruby. Jest nasza bestia, Marcin i bestia. Kurczę, jeszcze telefon mi dzwoni. Teraz nie ma czasu, teraz Przemek, wiem, że to ty dzwonisz, ale w tym momencie to jest bardzo napięta sytuacja.
Co ty to robisz? Ej, nie możesz go złapać.
Dobra, możecie go polewać.
Olej.
O, fajny!
Fajnie! Dawaj go
Dobra,
Dobra, dobra, nie za długo,
jeszcze.
starczy!
bo będzie skakał.
Dobrze.
Bierz go do łapy.
Wyżej go, wyżej, wyżej. O dobra, trzymaj go tak. Ładny, pięknie. Ja pierdzielę, odrzuć.
Mieć 6 kilo. Piękna rybka, naprawdę. Żółciutka.
Walczył jak diabli. Poszło. A łowca zadowolony czy nie?
Marcin, gratuluję.
Oczywiście.
Pięknie.
Piękny amur, pierwszy raz tego łowiska.
Graty. Super, elegancko. Mamy.
Tak? A widziałeś, jak chciał wyskoczyć?
Jak możecie zobaczyć, kolejna rybka wjechała. 6 kg, amur, 80 cm. Piękna torpeda. Branie było totalnie leszczowe. Delikatnie puknięcia w dół, w dół, delikatne pociągnięcia do góry. I tak chyba ze 2-3 razy. Później rola po całości. Nie nadążałem później zwijać do brzegu. A jak zobaczyłem, że to amur, to już wiedziałem, że muszę poluzować hamulec. Była jazda, także rybkę wypuszczamy, żeby już się jej nie męczyć, nie stresować.
Michał gdzieś około 2 w nocy targa kolejnego amura. O 1,5 kg większego, bo ten waży 7300.
Z kanał wędkarski ryby muszą być, nie żyjemy tylko samą imprezą. To jakąś rybę musimy zobaczyć. Mamy nadzieję, że to będzie karp, co najmniej 300 kilo.
Mam nadzieję, że dzisiejszy dzień będzie taki jak wczorajszy.
Wczoraj tych ryb trochę wpadło, prawda? Marcin połapał. Jest karp, leszcz by tak nie walczył.
Jak nie? Ten mówi, że to samo miał. Zeszedł mój przed tym brzegiem muruje.
Dobra, można moczyć.
Amur.
A jesiotr. No i nowy gatunek. Dawaj go, dawaj go, dawaj go.
Możecie zobaczyć, padł jesiotr, nie za duży, ale każda rybka cieszy, tym bardziej, że pierwszą rybę spiąłem. Był to większy karp, oscylował naszym zdaniem między 8 a 9 kg. Niestety nie udało się go wyjąć, murował. To?
O kurwa, chłopie, to przecież 15 jest.
No, zdrowa.
Dobra, w namiocie jest ten, kołyska.
Ocie, ocie w życiu, ale piękna ryba.
<laughs> Ja pierniczę.
Powiedzmy, że jestem dobrym zwiastunem, <laughs> że przyjechałem, ale też dobry pomysł, jeśli chodzi o rozlokowanie produktów. Ale koń! <laughs> Masakra. Ale już tutaj kołyska jest, wszystko gra. Kurczę, kawał konia, zaraz sami zobaczycie. 19,5?
Ile?
19,5 pokazuje. Minus 1,5, tak jak Przemek wspomniał, na worek 18 kilo.
Marcin, weź pokaż te kulki, na co te karpie biorą. Małe karpie, bo w sumie one mają jakie kule.
To oczywiście macie, tu jest 2 razy 24, znaczy no ścięta, nie? No to
Na to biorą karpie, które mają, można powiedzieć, 5 kilo.
w przedziale od 6 do 8, no.
Nie no, ten ma z 5, 6, 7.
No, to weź wagę, to ci mówię, ile będzie miał, no.
No właśnie, ale to nie jest jeszcze rekordowa ryba, więc nie będziemy się bawić wagę.
No moja nie.
Ale te kulki to robią wrażenie normalnie.
Ale już można się pobawić.
Te kulki robią takie wrażenie, przecież one są większe niż jego głowa. Ten zestaw, no właśnie, ten zestaw.
Zobaczcie. Ale zobaczcie, jaki zestaw, czekajcie, czekaj, odplączę.
No daj go tak na ręce, daj go tak tu. I pokaż go teraz.
Najprostszy zestaw, nie?
To robi wrażenie.
Klasyczny.
I nie ruszaj ręką, ja najadę. Zobaczcie, zobaczcie jakie kule wielkie. I te karpy biorą. I się zapinają.
Robi wrażenie.
Robi wrażenie!
Oczywiście za każdym razem zakładam świeże.
I jeszcze Przemek z boat.
Tak. 6, 6.
Coś ty taki mokry. Zobacz jak płynie. Daj go. Polej go wodą.
Jak możecie zobaczyć, jest pierwsza rybka na brzegu. Słusznych już rozmiarów, jak dla mnie. Zobaczcie. Piękny karp.
Słuchajcie, złapaliśmy jakiegoś dziwnego karpia. Takiego zniekształconego, już wam go pokazuję. Zobaczcie, jaki dziwny karp. Tutaj jakiś zniekształcony, jakby miał garbia.
Drugi raz już złowiony. Ostatnio chłopaki go złowili. To jest Quasimodo Gorzuchowa.
Quasimodo Gorzuchowa. <laughs>
Ostrożnie z nimi do wody.
I radość.
Mamy karpia! Kurczę! Nie same leszcze, w końcu karp!
O!
Mako! Ale ładny!
No, elegancki.
Słuchajcie, przyjechaliśmy po leszcze, ale też chcieliśmy mieć jakiś bonus w postaci karpia. 6 godzin czy 7 wędkowania wpada pierwszy karp naszej zasiadki na Rangersa o wielkości 12, którą wam zaraz pokażę po wypuszczeniu tej ryby. I akcja jak z horroru albo z jakiegoś filmu akcji. Odjazd, szybko ściągnięcie z klipsa, nagle na drugiej wędce pojawia się leszcz i mamy oto dublet. Czego chcieć więcej? Wędkowanie to jest piękny sport.
Let's go. I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day. Yeah, I'm tired of shit, and the coffee ain't hit yet, damn, ain't that great. I don't wanna go.
Ale amur. Ha. Chodź ci pomożesz. <laughs> Pa, obudził się. Ty.
Dasz radę?
Jaki amur. <laughs> Ło,
To tak pięknie.
ale wielki. Wyciągnę to dam radę już, dobra. On się obudził dopiero w koszu. Ty.
Jak widzicie, dopisały. Brania były bardzo energiczne, tym bardziej przy tych dużych łopatach. Niektóre mają jeszcze nawet wysypkę tarłową, także o czymś to na pewno świadczy. No i co? Nasza zasiadka już do końca dobija i wypuszczamy rybki.
Michał ciągnie jakąś fajną rybkę. Minęła już moje zestawy, idź na lewo, Michał, już.
Już na lewo. Dobra, nakierowuję ją. Dawaj pani, jebaj do góry. Jebaj, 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 pięknie.
Nie.
Jest w końcu, nie dużo, ale jest.
Jak nie duża?
Ale ma oko, ja.
To nie duża. Kurde, chłopie, patrz. Matę. I Michał go już wypuszcza. Piękna ryba. No, udało się. Umęczyliśmy tą zasiadkę. Z naszego stanowiska pierwsza jak na razie. U Kacpra i Pawła już wyszło z 5.
Nagrywa. Jesteśmy już pod bierak, Michał.
Pod łap?
Dobra. Mamy pierwszą rybę zasiadki. A, nie poddajemy się, będą ryby jak nic. Dzisiaj coś czuję. O, pięknie. Jest pierwsza ryba.
I rybka wraca do domciu.
Ryba niestety mniejsza, ale i tak cieszy.
Bardzo urokliwy.
Widzimy rybę.
Ale jaki urokliwy.
Zobaczycie zaraz, jak odpływa. Dobra, biorę Michał telefon, robimy fotkę.
No. No i rybka ląduje w wodzie. Jeszcze raz.
Jak widzieliście,
Czyżby to był dzionek pana Jesiotra? Tego za chwilę się może dowiemy.
Dopiero obudziliśmy się, więc jesteśmy troszkę niemrawi.
Tak, troszeczkę. Dobrze, że nie wieje i pogoda jest strasznie.
No, a wiało wczoraj jak diabli, jak żeśmy się już kładli.
No zaraz zobaczymy. Co to, gdzie to i dlaczego tak drogo. No tak patrzę tu, kurwa, tu, tu, tu.
No wypiął się. Już trzeciej szansy mogłoby nie być. Słuchajcie, rybka wraca do wody.
Ładny karpik.
Mamy dobre oświetlenie, więc powinniście wszystko dobrze widzieć.
Płyń, maluszku. Albo i nie płyń. Ła! Świniu.
Yeah. Sometimes I get so mad, there's no controlling me. My thoughts get so bad, I'm like, I might grab a bat, I don't know. My wrath, my blood boils over like, oh God, here goes. I lost all feeling from my head to my toes. You said some shit that I can't let go, so just stay tuned for the rest of the show. So have you ever felt betrayed? Switches how you see things, realize something needs change. 'Cause I know you got me fucked up, let me show you what's up. 'Cause enough is enough. I'll take a face full of pavement just to make a statement. I know there's no turning back. Oh God, adrenaline wasted, so mad I can taste it. I know.